Jest zielone światełko od streamka. Zrobimy sobie rozgrzeweczkę i zobaczymy, może nie będzie tak lagować.
Jest.
Może na początku tylko będzie lagować, żeby wiesz, wczytywał serwer i tak dalej. Kurwa! No nie, nie wierzę. O kurwa, zjebałem. Wow!
Ile miałeś AP? 3, ja miałem 6.
3.
Też bym napierdał.
Zacznijmy od tego, że ja dawno nie grałem na myszce, bo <laughs> grałem w Need for Speeda, Paybacka, a tam się myszki nie używa. I fajny celownik tak swoją drogą, ale chyba taki mały, nie? Czy jest git?
Twój?
Twój.
Fajny.
No jest fajny, tylko nie wiem, czy nie jest za mały, czy co. Ja tam mam standardową...
No masz jeszcze mniejszy. U mnie pokazuje, że masz kropkę czerwoną.
No tak, no bo sobie ustawiłem czerwoną kropkę. Przyzwyczajenia z GTA. Tak mi się lepiej gra.
Kurwa mać.
<laughs> No tak, z kamerką.
To z kamerą?
Są lekkie zacinki czy coś, ale to są przez internet. Nie przez kompa, raczej przez internet. Kurwa, gdzie ty jesteś? Ciebie nie widzę. A tu!
No jak chuj.
Mnie jakoś chyba nie zlagowało, nie wiem.
Kurwa mać.
A jaka była komenda na to, żeby te wszystkie gówna znikały, typu krew i tak dalej? O kurwa, zjebałem. 4 HP. O kurwa, chciałem się napić przez kominiarę. Kurwa, jebany szkurny apesznik. O kurwa. Cóż za piękna banicja, proszę państwa.
Lepszego chyba niż wtedy, co graliśmy ostatnio. Bo jeszcze grałem trochę.
Co?
Jak nie grałeś, to też to grałem.
No to na pewno masz skilla lepszego. To już od razu widzę.
No jak ty kurwa nie dostałeś ani hita?
Jak ani hita? Mam 84.
No jednego hita to 16 AP, no kurwa, chyba w tył pięty.
No w mały palec nogi, byłeś blisko. 10 HP, ja pierdolę.
W łeb dostałeś chuj.
No. Dostałeś w chuja takie pa, pa, szkr, pa, pa.
O ty skurwysynu. O ty kurwa. O ja pierdolę, nie? 21 w jednym hicie.
I tak wychodziłeś na kucaku jak jakaś kurwa stara baba z Radomia do...
Skurwysyn.
Nie wiem.
No bo kurwa nie grałem w tą grę 2 miesiące czy coś i zapomniałem podstaw. A ty jeszcze kupiłeś takiego skina postaci, że się miesza kurwa z tłem. Na jakimś Mirku, Daście i na tej mapce to się kurwa mega miesza. O kurwa! O ty chujku sfrędzonowany. O ty skurwysynu. Ja pierdolę, ale jestem warzywem jebanym.
A co ja mam powiedzieć?
No ja kurwie! 6-9. O kurwa, nie! Co ja odjebałem? Ty kurwa buraku jebany. Słuchawki mi się zjebały. Nie mam jak ich poprawić teraz. Ja słyszę takie flapy, kurwa, takie glik, glik, glik. Muszę w końcu kupić nowe, tylko że mnie kurwa nie stać. Ach. Na Daście ten skin jest przejebany, ten antyterrorysty. Na Daście. Jak grałem, to nie wiedziałem skąd w ogóle dostałem. Olejaszek, jedna broń, z której umiem strzelać, nigdy mi forma z niego nie spadnie.
Chyba jakoś parcela.
Ale fajne plecy ma ten skin twój. Ile on kosztuje?
50 centów.
O kurwa, muszę coś zrobić, kurwa. On wstał, stary wstał i szklankę do mnie wystawia, bo chciał się napić. Oh. Gebagart. Dobra, już jestem.
O kurwa. Ale on zlagował.
Ale no właśnie mi też. Tak strzelam, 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 ty się nie ruszysz, takie co jest, kurwa. Już mnie skurwysyn gdzieś namierzył, widział.
Jeden?
O kurwa.
Się leżę. No jak ty nie zginąłeś?
Nie wiem, ale laga dostałem. O, jest, odlagowało się. Kurwa. Kurwa. Dobra.
Patera, pat, taki one tap.
No.
Siedzi na klatę.
Kurwa.
Bo miałem jeden hit.
Kurwa, wyrwałem głowę z tego. Przez ścianę.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie, a ty?
A nie wiem.
No scope. Wow, zlagowało mi.